Dzień dobry. Dzień dobry widzowie. Jeśli, jeśli jesteście graczami Schedule'a, to ten film jest dla was. Bo w internecie macie coś takiego jak Schedule jeden Home. To jest strona, w której macie bardzo ciekawe rzeczy dotyczące tej gry. I tak, macie tutaj te Anvirs kalkulator, nie wiem, co to jest. Macie tutaj coś takiego jak All Mixes. Macie tutaj sobie wyszukać od... Jeśli na przykład piszecie sobie, ma być tutaj tyle tego. Powiedzmy, ja chcę, żeby substancji w tym miksie było najwyżej pięć. To dwa, trzy, cztery i pięć może być. Tutaj ci normalnie wyświetlają się takie miksy, nie? Na przykład Zombie Think Met. Show me klikam na przykład sobie. Muszę teraz poczekać chwilę. I macie tutaj ten składniki tutaj. Macie normalnie koszt nawet składników, macie cenę jednej sztuki w sprzedaży. I macie tutaj, z czego to jest zrobione, z jakiego to jest, tego to jest z meta na przykład. Masz efekty tego. Jeszcze jedno. Że wyszłem przypadkowo ze strony. Mam coś takiego jeszcze jak mixing calculator. No i masz tutaj to samo, co tam było. Wybieram sobie na przykład O G Kush. Mam normalnie O G Kush. Mogę sobie dać na przykład Cook i Flu Medicine. No i piszę, co tutaj wychodzi z tego, jakbym to pomieszał. Nie muszę tego w grze testować. Najnormalniej w świecie. I to jest spoko. Bardzo. Ja lubię sobie z tej strony korzystać.
No i to tyle w tym odcinku. Do widzenia.